Najwyższa Izba Kontroli przedstawiła informację z badania, którym objęliśmy aktywizację zawodową osób w wieku powyżej 50 roku życia. I niestety okazuje się, że pozytywne następstwa realizowanych i dofinansowanych przez państwo różnych form aktywizacji zawodowej, systemu szkolenia, staży, dofinansowania pracodawcom utworzenia nowego miejsca pracy czy zapewnienia środków na rozpoczęcie samodzielnej działalności gospodarczej, że te pozytywne efekty realizowanych programów są niestety często krótkotrwałe, a przez to daleko mniej skuteczne, niż byśmy tego oczekiwali. W grupie powyżej 50 roku życia bezrobocie w ostatnich 2 latach rośnie 2 razy szybciej niż średnia wśród ogółu Polaków. Co to w praktyce oznacza? Że niestety bardzo często jest tak, że osoba, która traci pracę w wieku powyżej 50 roku życia, to powrót na ten rynek pracy jest wyjątkowo utrudniony. A nawet jeżeli to się udaje, z tych subsydiowanych, dofinansowanych przez państwo form zatrudnienia, to niestety bardzo często jest tak, że to zatrudnienie udaje się znaleźć wyłącznie na okres, kiedy to miejsce pracy jest dofinansowane ze środków Skarbu Państwa, albo na ten okres, który jest okresem obowiązkowego zatrudnienia przez pracodawcę nowego pracownika po skorzystaniu z dofinansowania. Mam nadzieję, że nasz raport i wnioski, które z niego płyną, umożliwią podejmowanie takich decyzji, które dadzą większą szansę na trwałe zatrudnienie osób, które są w tym ostatnim okresie aktywności zawodowej.